Ćwiczenie Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa jest organizowane raz na 3 lata. Natomiast między tymi okresami co roku jesteśmy zobligowani do przeprowadzenia treningu i takowe treningi są prowadzone. To ćwiczenie Patrol 2015 jest trzecim ćwiczeniem Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania. Jego głównym celem jest sprawdzenie systemu uruchamiania, jak również współdziałania poszczególnych służb. Krajowy System Wykrywania Skażeń i Alarmowania jest jednym z podsystemów tworzących system bezpieczeństwa państwa. Do zadań tego systemu należy wykrywanie zagrożeń związanych ze skażeniami, skażeniami promieniotwórczymi, chemicznymi, biologicznymi, jak również ostrzeganie czy to ludności, czy żołnierzy przed tymi zagrożeniami. Centralny Ośrodek Analizy Skażeń, zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, stanowi centrum dyspozycyjne. Centrum dyspozycyjne jest to organ ministra obrony narodowej, który odpowiada za sprawy związane z koordynacją elementów tworzących Krajowy System Wykrywania Skażeń i Alarmowania. Utrzymujemy stały dyżur na punkcie kierowania systemem wykrywania skażeń Sił Zbrojnych, który jest podstawą do ewentualnego uruchomienia Krajowego Systemu Wykrywania Skażeń i Alarmowania, patrz Centrum Dyspozycyjnego. Ważne jest wykrycie skażeń, ale jeszcze ważniejsze jest ostrzeganie. Jeżeli byśmy mieli tutaj, w tym pomieszczeniu, ten czerwony guzik, to zawsze mielibyśmy ten poślizg kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu minut. Natomiast syrena ma być uruchomiona jak najszybciej, wtedy, kiedy nastąpi zagrożenie. Zgodnie z dzisiaj obowiązującymi przepisami prawa mamy tylko dwa sygnały alarmowe. Syreny są uruchamiane w momencie, kiedy jest zagrożenie i w momencie odwołania zagrożenia. Nie definiujemy, jakie zagrożenie. To obywatel w momencie, kiedy usłyszy syrenę, ma pozyskać tą informację, albo ta informacja ma do niego dotrzeć poprzez system łączności komórkowej, poprzez media, telewizję, radio, czy również poprzez komunikaty, które by były nadawane poprzez służby odpowiedzialne za system ostrzegania.